Olimpijski, ale odbudowa zwycięstwami w cyklu Pucharu Świata byłaby bardzo istotna przed występem w Salt Lake City. Blisko 83 km na godzinę i fenomenalnie daleko. Adam Małysz po raz kolejny zostawia daleko, daleko.
133,5 metra w tej chwili pokazuje komputer, byśmy wyprzedzili Słoweńców. Jeżeli Dawid wyprzedzi Timiego Zajca, będziemy na podium w dzisiejszym konkursie drużynowym. Jest sygnał od Stefana Krafta. 134,5, 135. Dawid Kubacki już w powietrzu. Widzi tę zieloną linię i teraz wysoko nad zeskokiem i pięknie! Jest daleko! Jest poza tą zieloną linię, wytrzymał presję i skoczył. Czy to jest to lądowanie bez telemarku? Niższe noty dostaje niż Timi Zajc.
Mu sprzyjał. Kamil już w powietrzu. Spokojny lot. Ładnie tutaj łapie noszenie. Bardzo dobry skok, daleki! Ależ poszybował tutaj Kamil Stoch. Złapał to noszenie w końcowej fazie lotu. No i to jest gdzieś w granicach rekordu tego obiektu.
Warunki.
Ale to wszystko się po prostu gdzieś ulotniło i teraz zobaczymy, jak sobie poradzi podczas tego ostatniego skoku.
Ojej!
Jest! 100 metrów!
Ojej! Oj, kolano, kolano, złapał się za kolano Kamil Stoch, ale to jest powyżej 103,5 metra.
100 metrów!
Przypomnijmy, rekord skoczni 101 metrów. Oj, boli.
Poniosło go, poniosło go.